Dzień dobry, proszę Państwa. Koło Poselskie Konfederacja alarmuje z informacji, jakie do nas dotarły, jakie przekazują również środowiska pro-life, środowiska mediów katolickich. Wynika, że Prawo i Sprawiedliwość za kwadrans planuje przekazać przewodnictwo Komisji Polityki Społecznej i Rodziny w ręce Lewicy, w ręce ugrupowania postkomunistycznego, którym jest SLD. Co to oznacza, proszę Państwa, dla sprawy obrony życia, poza wszystkimi innymi negatywnymi konsekwencjami, co to oznacza dla sprawy obrony życia? No przypomnijmy, że w tej właśnie komisji od 2 lat jest wniosek, jest poparty przez blisko 1 milion Polaków, wniosek o zmianę ustawy, projekt zmiany ustawy pod tytułem Zatrzymaj aborcję. Ten projekt zmiany ustawy, przypomnijmy, był blokowany przez Prawo i Sprawiedliwość w minionej kadencji Sejmu, był przerzucany jak gorący kartofel, po to tylko, żeby go nie uchwalić, żeby nie rozpocząć w ogóle procedowania nad tym wnioskiem. Taka jest prawda. Procedowanie nad tym wnioskiem w podkomisji specjalnie do niego utworzonej nigdy się nie rozpoczęło. I dzisiaj, po tych 2 latach udawania w tej sprawie przez PiS, w tej samej komisji ma być dokonana zmiana warty na przedstawiciela Lewicy, co musi skutkować po prostu całkowitym już wyrzuceniem tego projektu i tej sprawy poza nawias debaty parlamentarnej. Otóż deklarujemy jako Konfederacja Wolność i Niepodległość, że nie dopuścimy do tego, żeby porozumienie między PiS-em a SLD doprowadziło do tego, że sprawa aborcji eugenicznej, obrony życia nienarodzonych dzieci będzie w tym parlamencie zamieciona przed dywan. To czerwone porozumienie. Czerwone od dzieci, od krwi niewinnie mordowanych polskich dzieci nie przejdzie w tym Sejmie bez naszego zdecydowanego głosu sprzeciwu. Dlatego też dzisiaj utworzyliśmy Parlamentarny Zespół Obrony Życia i Rodziny. To jest nasza odpowiedź. Ten zespół zaczyna działać. Już w poniedziałek będzie jego pierwsze posiedzenie, w najbliższy poniedziałek. Parlamentarny Zespół Obrony Życia i Rodziny i będziemy podejmować kolejne kroki, łącznie z Trybunałem Konstytucyjnym, łącznie z projektami ustaw, łącznie z walką o to, żeby ta sprawa, sprawa obrony życia nienarodzonych nie została zamieciona pod dywan.
Szanowni Państwo, tak się złożyło nieszczęśliwie dla Polski, że Konfederacja jest jedyną formacją Która sprawę obrony życia ludzkiego w jego naturalnych, wyznaczonych przez Boga Stwórcę granicach traktuje całkowicie pryncypialnie. Mówimy o tym bez wymówek i bez niedomówień. Nie szukamy pretekstów do tego, żeby nie konfrontować się ze straszną rzeczywistością. Jaka jest straszna rzeczywistość? No taka, że w Polsce obowiązuje prawo, które pozwala zabijać człowieka z przesłanek eugenicznych, a więc na podstawie arbitralnej decyzji o tym, co się komu podoba i co komu odpowiada lub nie odpowiada. Niektórzy zachwalają sobie ten i innym ten stan prawny jako tak zwany kompromis aborcyjny. Przypomnę Państwu nie po raz pierwszy, że ten kompromis tak zwany stawia Polskę dokładnie na poziomie III Rzeszy Adolfa Hitlera. W III Rzeszy bowiem absolutnie nie wolno było zabijać wszystkich dzieci nienarodzonych, tylko niektóre. I taka jest też istota tego strasznego kompromisu aborcyjnego. My nie chcemy, żeby Polska realizowała standardy antycywilizacyjne wyznaczane przez wybitnych działaczy socjalistycznych w rodzaju Adolfa Hitlera. I dlatego też tak jak w kampanii wyborczej, tak i w murach tego Sejmu będziemy mówili o tych sprawach głośno i wyraźnie. Najbliższą okazję po temu mamy za parę minut. Państwo wiecie, że nie mamy tutaj większości, a większość w swoim porozumieniu ponad podziałami umówiła się, że będzie się tu zawierać kompromisy z wyłączeniem Konfederacji, ale to nie przeszkodzi nam stwarzać jasnego, wyrazistego punktu odniesienia w tych sprawach. Dziękujemy za uwagę.
Dziękujemy bardzo.
Mogę pytanie, panie prezesie, bo pan w Radiu Wprost zapowiedział zbieranie podpisów pod wnioskiem, który w Trybunale Konstytucyjnym właściwie już stracił swoją moc, ten złożony jeszcze za czasów poprzedniej kadencji.
Tak, bardzo proszę.
Jak to zamierzają państwo zrobić, na czyje podpisy państwo liczą?
Przede wszystkim, szanowni państwo, najpierw będziemy walczyć o uruchomienie tego projektu, który leży w komisji. Dlatego, że przypomnę, że w zeszłej kadencji sprawa w Trybunale Konstytucyjnym była pretekstem do tego, żeby nie poruszać sprawy na forum Sejmu. Mówiono, o jak się Trybunał wypowie, to my się wtedy tematem zajmiemy. Więc zamrażarka.
Zamrażarka.
Dlatego najpierw podejmiemy walkę i to nie jest tak, że będziemy walczyć 2 lata i dopiero potem zajmiemy się podpisami, tak? Najpierw robimy sprawdzam Prawu i Sprawiedliwości, czy chce się rzeczywiście tym tematem zająć. Jeśli się nie zajmie w pierwszym miesiącu, w pierwszym absolutnie okresie, to wtedy rozpoczniemy akcję zbierania podpisów i to również zweryfikuje Z jednej strony poddamy weryfikacji ponownie część deklaracji posłów PiSu, ale przede wszystkim poddamy weryfikacji Trybunał Konstytucyjny, bo jeśli on znowu w przeciągu kilku miesięcy nie wyda w tej sprawie orzeczenia, no to będzie kolejne potwierdzenie tego stanu, który już mamy dzisiaj, bo to już jest dzisiaj ewidentne. Oddanie przewodnictwa Komisji Polityki Społecznej i Rodziny, tej komisji, w której leży projekt ochrony życia nienarodzonych, Lewicy, to jest krok w kierunku utrącenia tematu ochrony życia poczętego w Polsce. To jest absolutnie jasne.
Pozwoli pan jeszcze, nawiązując do tego wywiadu, o którym wspomniałem. Wspomniał pan, że otrzymuje pan, czy państwo otrzymują telefony od posłów, między innymi PiS-u w tej sprawie, którym to się nie podoba. Czy to prawda? Jeżeli tak, to których, ilu ich jest?
Jest to prawda i oczywiście jest to pewne grono posłów, niestety nie tak liczne, jakbym się tego spodziewał z deklaracji, bo przypomnę, że w tym parlamencie zdecydowana większość posłów ślubowała tak mi dopomóż Bóg. I wydawałoby się, że ta deklaracja powinna mieć jakąś moc wiążącą też w pracy parlamentarnej, ale są tacy, ich nazwisk oczywiście nie ujawnię.
Nie będziemy dekonspirować ludzi dobrej woli, których, chwała Bogu, nie brak także i w innych klubach poselskich. Mamy nadzieję, że w pracy parlamentarnej oni znajdą dosyć siły wewnętrznej, żeby stanąć na gruncie prawdy, a nie wykonywać tylko decyzje partyjnego politbiura.
Panie pośle, w związku z tym wspomniał pan, w innych klubach też są tacy ludzie. Mam pan na myśli PSL, Kukiz 15?
Nie powątpiewajmy o tym, panie redaktorze, i myślę, że to jest piękna okazja, żebyśmy się ponad podziałami zjednoczyli po to, żeby życie ludzkie bez różnicy płci, wyznania, wieku, samopoczucia, żeby życie ludzkie było w Polsce bezpieczne.
Jeszcze kwestia zniesienia limitu 30-krotności PiS, Prawo i Sprawiedliwość.
Proszę Państwa, no czekamy, prawda, aż tutaj w tej izbie, piętro niżej, pan wicepremier Gowin położy się rejtanem w sprawie trzydziestokrotności. No chce się kłaść rejtanem w obronie gender studies na uczelniach, to niech się położy rejtanem w tej sprawie. Prawo i Sprawiedliwość zakpiło sobie z Jarosława Gowina, ewidentnie. Chociaż ja przewiduję, że to może być dwojaki scenariusz. Pierwszy scenariusz może być taki, że oni rzeczywiście są w tak dramatycznej sytuacji budżetowej, że głosami swoimi i lewicy, kolejna odsłona,
Włodzimierz Czarzasty powiedział, że nie zagłosuje.
no to będzie ciekawie, a jeśli nie zagłosują, jeśli nie mają tego dogadanego, to w moim przekonaniu może być to, tak jak z dowcipem o wprowadzaniu kozy do mieszkania, takie zagranie, w którym oni tym postraszą, potem się z tego wycofają, a w międzyczasie załatwią temat chociażby zbiegu umów i inne tematy. Zakładam również ten drugi scenariusz, że jest to zrobione na zasadzie wystawki. A jeśli nie, no to zobaczymy, może pan premier Gowin znowu nie będzie się cieszył, ale będzie głosował.
Powiedział pan na zasadzie wystawki, co ma pan na myśli?
No jest to ze strony pana wicepremiera próba ratowania twarzy wobec własnego elektoratu, wobec własnych posłów, wśród których znajdujemy ludzi prawdziwie oddanych sprawie życia i wolności gospodarczej. No ale dotychczasowa kariera pana wicepremiera wskazuje wyraźnie, że nie ma takich kompromisów, na które nie byłby on skłonny iść podążając swoją ścieżką.
Przez wystawkę rozumiem taką sytuację, w której oni wrzucają ten temat po to, żeby się zagotowało trochę, żeby była burza w szklance wody, a potem to odpuszczą. Jestem w stanie również taki scenariusz zakładać. No niestety to nie służy ani poważnej debacie publicznej, ani poważnemu konstruowaniu budżetu.
Jak z życiem ludzkim. Jedynie Konfederacja jest rzecznikiem interesu polskiego przedsiębiorcy i pracodawcy, i pracobiorcy. My chcemy, żeby więcej pieniędzy było w rękach Polaków, a to znaczy mniej pieniędzy w rękach urzędników.
Dziękujemy bardzo.